Witam Was, barany. To jest dla Was czytanie na kwiecień 2022. Zobaczmy, co w tym miesiącu dla Was. Co będzie się działo, co tarot chce przekazać. Ok. Rycerz kijów i dziewiątka pucharów. Wyzwania. Paź mieczy. Przyczyny. Diabeł i król pentakli. Przeszłość. Szóstka kijów. Co macie w głowie? Siła. Okej, coś jeszcze nam wypadło. Szóstka pucharów. Co nadchodzi? Ósemka kijów. Wy w tej sytuacji. Ósemka mieczy i dziesiątka pucharów. Ok. Co się dzieje dookoła? Jakie jest otoczenie barana? Otoczenie. Królowa pucharów. Czego nie widzisz? Dziewiątka pentakli. I potencjalny wynik. Piątka pentakli. Ok. Dobrze, pod spodem mamy piątkę kijów. No dobrze, zobaczmy, barany, co się dzieje. Mam wrażenie, że jest tutaj pewna nierówność relacji, która ma za sobą jakby jakąś sporą historię. Zaraz Wam to pokażę, ale myślę, że wyzwaniem całego tego miesiąca jest zbadanie dokładniej sprawy, również poruszanie się ostrożniej, bo sporo jest tutaj fajnych kart, które sprawiają, że barany zapalają się do działania i to mogą być jakieś takie właśnie pozytywne wiadomości. No, karty pokazują tak, jakbyś był na fali sukcesu, dużo się dzieje.
I to wszystko jakby współgra fajnie z Twoim charakterem. No, dziewiątka pucharów mówi o tym, że w ogóle super spełnienie marzeń, więcej niż potrzebujemy. Rycerz kijów mówi o działaniu, ale tak jakby wszystko to poprzedza sukces, tak, osiągnięty. I tutaj jest właśnie nacisk na to, że ten sukces jest tutaj osiągnięty dzięki Tobie i Ty tutaj grasz pierwsze skrzypce. Ale możesz o tym nie do końca pamiętać, bo prawda, mamy tą dziewiątkę pucharów, a w ukrytym obszarze, czego nie widzisz, jest dziewiątka pentakli, więc tak jakby wymiar tych pucharów znajduje się w jakimś materialnym stanie, którego mam wrażenie nie dostrzegasz. Zwłaszcza, że mamy tą ósemkę mieczy Ciebie w tej sytuacji. Więc możesz nie widzieć na przykład talentów bądź jakiejś zaradności tutaj swojej albo swojej tak jakby roli w całym tym przedsięwzięciu. Bo to może być właśnie relacja biznesowa, niekoniecznie uczuciowa, chociaż może też tak być. No, dziewiątka pentakli mówi o zaradności, niezależności i tak jakby dobrych decyzjach, fajnym zarządzaniu jakby sobą, swoim czasem, swoimi talentami. No i jest to coś, co jest bardzo opłacalne, tak? Zobaczmy, co jest u podstawy. Mamy diabła i króla pentakli. No, król pentakli zwykle jest bykiem, ale tutaj się mocno pokazuje również koziorożec. No, król pentakli może być tutaj właśnie osobą, która jest majętna, albo osobą, której bardzo zależy na kontroli całej tej sytuacji i mam wrażenie również czerpania z tego profitów. I dla mnie ta osoba, ponieważ on jest, prawda, z psem towarzyszem, jest dokładnie tutaj, tą samą osobą, która jest w Twojej głowie. W Twojej głowie ta więź między Wami jest oparta na albo wieloletniej właśnie relacji, albo niejedno razem przeszliście. Jest tutaj jakiś sentyment i takie poczucie właśnie mocnej przyjaźni z tą osobą, tak? Natomiast jest trochę konflikt tutaj kontroli, bo i obydwie karty pokazują tą kontrolę, prawda? I diabeł mówi o tym, że to on pociąga za sznurki i w Twojej głowie mamy siłę. Siła również mówi o kontroli. Ale ta siła pokazuje tak jakby zlepienie tych dwóch energii, tak jakby tego zwierzęcia, prawda, czyli tego psa i tego człowieka, prawda, czyli tak jakby Długo szliśmy razem, ale teraz w Twojej głowie macie się tak jakby zlepić w jedno. Może być to właśnie założenie wspólnie interesu, założenie spółki, tak jakby skonsolidowanie czegoś. Natomiast u podstawy diabeł pokazuje, że nie do końca tutaj jest coś fair, albo trochę kontrola, czy na przykład jakaś zależność jest tutaj nie do końca zauważana przez Ciebie. Król Pentakli czasem pokazuje duże instytucje typu banki, właśnie takie, które mają właśnie sporo zasobów finansowych, tak? No i tutaj może być właśnie jakiś interes kogoś z dużymi pieniędzmi lub instytucji. Jakie jest Twoje wyzwanie w tym miesiącu? No, paź mieczy pokazuje ostrożność, prawda? On idzie po prostu po tym mieczu, mieczu prawdy, na paluszkach, ostrożnie. No, również mówi o dopatrywaniu się szczegółów, douczaniu się czegoś, zadawaniu pytań, czytaniu wszystkiego małym druczkiem. To jest taki szpieg, który musi wszystkie drobiazgi pozbierać razem. To jest również komunikacja, także mam wrażenie, że właśnie nie ma tej ostrości, którą ma paź mieczy, bo on ogląda wszystko pod lupą. Co się w ogóle dzieje właśnie i zobaczmy tak, jak Ty jesteś w tej sytuacji. No mam wrażenie, że z jednej strony nie widzimy i czujemy się tak jakby przywiązani, bo ósemka mieczy często z diabłem pokazuje nałogi, pokazuje właśnie takie sytuacje, kiedy no, czujemy się zobowiązani, skrępowani, przywiązani do czegoś. Także zdecydowanie tutaj jest mocna ta relacja właśnie z tym królem pentakli. Ale właśnie w całej tej sytuacji nie widzimy rzeczywistej, tak jakby rzeczywistego obrazu, tylko ten fałszywy w lustrze, prawda? Mam wrażenie, że ten, który Ci przedstawia ten król pentakli, ten diabeł, no a z drugiej strony dziesiątka pucharów mówi o spełnieniu marzeń. I znowu mamy właśnie te dwie karty. Tutaj tak jakby uwiązanie, które jest trochę fikcją, prawda? I dziesiątka pucharów, czyli no, spełnienie marzeń, ale dziesiątka pucharów również pokazuje taką kartę splecenia się. No, jest to karta małżeństwa. Czasem właśnie relacji rodzinnych, które właśnie towarzyszą nam całe życie. Tak? Jest tutaj takie naświetlenie. Co się dla Ciebie dzieje? No, wszystko rusza z kopyta. Ósemka kijów mówi o komunikacji, o ruchu, czasem mówi o podróżach, ale generalnie są to znaki i ekscytujące rzeczy, które no, tutaj w postaci tych fajerwerków wybuchają. Także dzieje się bardzo dużo i jest spora też właśnie dynamika. W Twoim otoczeniu królowa pucharów, No, osoba, która marzy, może być to osoba znaku wodnego, ale mam wrażenie, że tutaj tak jakby <laughs> te pierwsze skrzypce, czy jakby podstawą jest ten król pentakli, czyli zysk, kontrola sytuacji, tak? No, pojawia się coś nowego dla Ciebie, być może jakieś dodatkowe opcje, ale właśnie, bo prawda, wszystko jest tak super <laughs> tutaj, dopóki nie widzimy tego wyniku. Piątka pentakli mówi o, no jest to karta bankruta, jest to karta trochę zostania na lodzie, poczucia jakby, poczucia osamotnienia, poczucia pewnej przegranej. No mamy też tą piątkę kijów, więc no mam wrażenie, że może ta karta mówić o tym, że rezygnujesz z czegoś, tak? Mimo tego, że tak jakby rzeczy się dla Ciebie tutaj zaczynają. I fajnie tak jakby się tutaj wszystko dzieje, no właśnie, dopóki nie ma tej piątki pentakli, tak jakbyś sam rezygnował z otwarcia tych drzwi. Możesz czuć się zobowiązany tutaj, jakby zobowiązany do bycia związanym w tej relacji, ale tak naprawdę ona Ci tutaj zamyka drzwi. No, obecna sytuacja powinna doprowadzić Cię tu, czyli do tej dziewiątki pentakli, prawda, pełnej niezależności i też dobrobytu i dostatku, która wpłynie z tej niezależności i z Twojej pracy. Zobaczmy, co by Ci tutaj tarot radził. Jakie są rady dla barana? Ta karta może mówić również, że rezygnujesz z czegoś i wybierasz trudniejszą drogę, dlatego, że pojawiają się opcje. No, jakby mam wrażenie, że to czytanie również pokazuje, że masz szansę doprowadzić do tego sam, że tak jakby nie potrzebujesz się tutaj uwiązywać z kimś. Zobaczmy, co tarot radzi. <clears throat> Jakie są rady dla barana? Jakie są rady? Czwórka kijów, okej. No, czwórka kijów mówi o sukcesach, o też sukcesie w pewnym etapie, ale to jest znowu dynamiczna karta i tak jakby pokazuje mi się ten rycerz kijów, który jest w tej czwórce kijów, to jest Twoja energia w ogóle, baranie, prawda? Rycerz kijów. Ale właśnie on tworzy tutaj jakąś dynamikę, magię, muzykę właśnie w tej czwórce kijów. Czyli robisz to coś dobrze, robisz to, co robisz. Tak sobie patrzę na te karty, że ten diabeł również może oznaczać strach albo skrępowanie przed poproszeniem kogoś o pomoc, prawda? Kogoś na przykład z rodziny, bo mamy taką kartę rodzinną i jakby Bądź jakiejś relacji z przeszłości, jakiejś, prawda, może rodzeństwa, tak? Ale czwórka kijów mówi o tym, a dlaczego jeszcze tak mówię? Bo piątka pentakli również mówi, że tak jakby nie prosimy nikogo o pomoc, tak? Ona jest tutaj osamotniona, chociaż tak naprawdę jakby te pentakle są w zasięgu jej ręki. Bo czwórka kijów mówi o tym, że mamy koło siebie ludzi, którzy nam dobrze życzą. I to jest karta otwierająca, która jest to karta brama, która właśnie symbolizuje tak jakby połączenie otwierające nowe przestrzenie. Jeszcze zobaczmy, kim jest królowa pucharów tutaj w Twoim otoczeniu. No, zwykle jest to osoba znaku wodnego, ale zobaczmy, co ta królowa pucharów może Ci tutaj zaoferować. Kim jest królowa pucharów? Okej, no tak, to jest trójka pentakli. Trójka pentakli mówi o współpracy, o propozycjach, o kontraktach, o jakichś takich właśnie jakichś materialnych propozycjach, ale czasem jest to właśnie wspólne tworzenie czegoś albo wspólne dogadywanie się na temat, prawda, jakichś wytycznych, tak? Często jest to karta właśnie pracy i tworzenia czegoś wspólnie. No ja myślę, że są dla Ciebie jakieś propozycje, tylko właśnie karta radzi, aby zawiązać tą propozycję z osobami, które są dla Ciebie dobre, które nie chcą tak jakby sprawować nad Tobą kontroli. No piątka pentakli może tutaj wskazywać, że wybierasz jednak rezygnację z tego, tak? Co by tutaj nie było dobre dla Ciebie. No, tarot zachęca, aby robić jakieś rzeczy wspólnie. No, Królowa Pentakli ma dla Ciebie propozycję bardzo jasną i klarowną, tak? Ósemka kijów mówi o tym, że sprawy ruszają z kopyta i tak jakby kontynuuj, co robisz. No i zastanów się tutaj nad tą relacją, prawda? Ile władzy oddajesz, albo jak, prawda, czy ta relacja Cię nie trzyma tak jakby w miejscu przed rozwojem tutaj. No dobrze, myślę, że to wszystko, barany. Sporo się dzieje w tym kwietniu. Widzimy się za miesiąc i ja już Was pozdrawiam.